Jakoś tak. I teraz na ciebie. Coś tu jest... Aha, znowu.
Ale ładne tło, takie zielone. A może w ogóle ustawmy się w cieniu, ale pod tym kątem, żebyśmy obie miały słońce.
Twarzy. No, dokładnie. Dokładnie. Ale tylko najpierw sprawdźmy. Nie, cienie pod oczami i na poliku. Jezu! I nie mogę oczu otworzyć. To jest ten problem. Nie wiem, co mam zrobić. No, nie, nie potrafię patrzeć, wiesz. Tak. Pewno to widzę. K.
Wow! To nie jest burza, prawda?
Tak? Możliwe, tak. Więc pospieszmy się.
Tak.
Trzy, cztery, nie, trzy, cztery. Hej!
Barwy, które kolorowy niesie wiatr.
Hej wszystkim!
Hej wszystkim, witamy Was na naszym kanale i w niekosmetycznych ulubieńcach Maja. Postanowiłyśmy, że ten film nagramy w plenerze, skorzystamy trochę ze słońca. Mamy nadzieję, że wiatr nam nie przeszkodzi i nas będziecie dobrze słyszeć. Zaczynamy.
Zaczynamy od seriali i powiem wam tak. Dwa seriale, o których będę mówić, to nie jest tak, że urwały mi, jak to Martyna mówi, pewną część ciała. To nie jest tak, że stały się moimi ulubionymi i w ogóle, w ogóle, ale chciałabym o nich wspomnieć, bo oba coś wniosły do mojego serialowego życia. I zacznę od tego, którego oglądałam jako pierwszy, czyli Narcos.
O!
E, I to jest mocny serial. Naprawdę mocny. Ja po dwóch pierwszych odcinkach powiedziałam, nie ma opcji, ja nie będę się katować tymi bardzo mocnymi scenami co wieczór, żeby po prostu sprawdzić, jak ta historia wygląda. Ale um, inne osoby, które już obejrzały cały ten serial, czyli dwa sezony, powiedziały spokojnie.
Mhm.
To jest chyba tak jak w przypadku Orange, taki, takie dwa odcinki, które mają um, zrobić takie sito wśród widzów i albo chcesz ze mną zostać i obejrzeć mnie do końca, albo nie.
Calm down.
Postanowiłam, że jednak zostaję, dam drugą szansę i nie żałuję. To jest mocny serial tak czy siak, bo kolejne odcinki jakby może były mniej brutalne w tej bardziej, muszę to powiedzieć, seksualnej strony, bo tam takie sceny również się znajdują, ale wieje strasznie.
Mhm.
Ale no jakby sama historia Pablo Escobara, bo to o nim jest mowa, o po prostu gigantycznie bogatym człowieku, który teoretycznie zajmował się sprzedażą narkotyków, ale w pewnym momencie chciał zostać również prezydentem.
Mhm.
Niepotrzebnie chciał pójść w politykę i to go, no dosłownie zabiło.
Mhm. Zgubiło.
Spoiler, zgubiło.
Nie, no to nie jest spoiler. Jeżeli znacie historię Escobara, to na faktach, no to wiadomo, że człowiek ginie.
<laughs> Historię to będziecie wiedzieć. Dokładnie, dokładnie. W każdym razie, no, e, wprowadza nas w totalnie inny świat, takiego właśnie, takiej komuny, P R L-u, ale w Kolumbii. E, serial jest nagrywany i w ogóle bohaterowie porozumiewają się w języku hiszpańskim lub portugalskim. Przepraszam, nie będę wiedziała w stu procentach, bo te języki są tak podobne.
No dlatego to mi leci ostatnio w głowie.
E, no, może tak.
Może zaraziłaś mnie tym językiem.
Ale zobaczcie, bo naprawdę jest to ciekawy serial i tak, tak jak powiedziałam już na początku, mając na myśli te sceny, o których wspomniałam, nie jest to serial dla widzów nastoletnich.
Mhm.
Zdecydowanie nie. I drugi serial, Mam wrażenie, że w ogóle w, jeśli chodzi o te dwa seriale, to jestem mocno opóźniona, ale to będzie trzynaście powodów, czyli serial, o którym jest tak głośno, że naprawdę mam wrażenie, że zrobił ogromną furorę wśród youtuberek między innymi, bo już naprawdę kilka osób wspominało o nich w swoich ulubieńcach.
Hmm?
Serial, który opowiada o dziewczynie, która popełniła samobójstwo, a raczej nie o tej dziewczynie, a o powodach, które ją do tego samobójstwa popchnęły. I to jest trzynaście powodów, tak jak trzynaście odcinków i trzynaście kaset, które ona nagrała tuż przed swoją śmiercią. I tyle mogę Wam już w sumie zdradzić, bo to okazuje się już w pierwszym odcinku, że każdy z tych powodów to jest po prostu człowiek i o każdym z tych e, ludzi jest po prostu osobny odcinek. Dlaczego on mógł się przyczynić do tego, że po prostu się zabiła. No i tak jak mówię, na początku zaczyna się lekko, po prostu przypomina takie problemy każdego z nas, mam wrażenie, w właśnie tych licealnych, trudnych nastoletnich latach, e, ale potem skłania do bardzo mocnych refleksji, w ogóle takich życiowych. Począwszy od tego, że żyjemy w okrutnych czasach, kiedy internet może zrobić większą krzywdę niż pożytek, a kończywszy na tym, jak istotne jest w ogóle też mówić głośno o swoich problemach, mówić głośno o tym, czego się potrzebuje i żeby zostać dobrze zrozumianym. I tak chyba zakończyłabym. I muszę jeszcze dodać, że jest genialny soundtrack, który w stu procentach wpada w moje ucho, także to też z tego względu bardzo polecam.
Ja również polecę Wam serial, ale zupełnie z innej bajki, bo prawie jest jak bajka, czyli serial The Flash. E, myślę, że jeżeli lubicie superbohaterów, lubicie ogólnie takie seriale, gdzie się dużo dzieje, ale z siłami nadprzyrodzonymi, to to jest coś dla Was. Ja powiem Wam szczerze, że na początku w ogóle nie słyszałam o tym serialu, nie wiedziałam w ogóle, że on istnieje. Dopiero niedawno jeden z moich kumpli powiedział, kurczę, no tak lubisz, nie wiem, oglądać X-Menów i tak dalej, i tak gadaliśmy właśnie o tych tematach. I jest taki serial The Flash. Ja mówię, jak to jest możliwe, że ja o nim nie słyszałam? Jestem teraz na trzecim sezonie i ten trzeci sezon, moim zdaniem póki co jest taki najbardziej zagmatwany i zbyt dużo się dzieje. Że tam jest naprawdę zbyt dużo wątków, które są tak abstrakcyjne, że czasami mój mózg nie nadąża. Ale ogólnie cały serial e, jest bardzo lekki, czasami może się wydawać infantylny, ale taki do, wiecie, popcornu, do herbaty, do, nie wiem, przednocnego, przed, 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 sna, przed snem? <laughs> Nie mogłam znaleźć, nie wiedziałam, co chciałam dokładnie powiedzieć.
Tak?
Przed snem, tak po prostu, żeby coś sobie obejrzeć na lekko, to jest rewelacja. Ja się ogólnie bardzo mocno wkręciłam z tego względu, że właśnie lubię tego typu rzeczy, że ktoś ma jakieś moce i często tak mam, że nawet pytam Karolina, jaką byś chciała mieć moc na przykład? <laughs> Jaką byś chciała mieć moc?
No właśnie, to jest ciężki problem, ciężki problem, ciężki temat do rozgryzienia.
Ja bym chciała mieć coś z taką, żeby wejść w czyjąś, w czyjś mózg, żeby być bardziej intelektualnie, wiecie o co chodzi? Nie żeby strzelać, czy tam szybko biegać jak The Flash, tylko być jednym z tych superbohaterów, czy metaludzi, jak to jest właśnie we Flashu, żeby mieć taką moc, która na przykład czyta w myślach i może je zmieniać, to byłoby rewelacyjnie.
Ja myślałam o tym i już chyba wspominałam w którymś filmie, że chciałabym móc zatrzymywać czas.
A no. No to trochę jak The Flash, bo byś go spowolniała.
Że wiecie, tak?
No. Dla mnie ten serial właśnie broni się przede wszystkim tym, jak jest nagrany i niektóre sceny Naprawdę są dobrze zrobione, mimo że to jest serial, ale chodzi mi pod względem właśnie montażu i tych um, efektów specjalnych. Nie mogę się wysłowić, po prostu wszystko mnie rozprasza tutaj.
No tak, bo tutaj jest.
E, to serial lekki dla każdego, jeżeli lubicie takie, tego typu tematy, to myślę, że go polubicie tak jak ja.
Pozostając jeszcze w kategorii tego, co możemy zobaczyć, obejrzeć, ja muszę powiedzieć o teleturnieju Milionerzy.
Hmm.
Słuchajcie, jestem uzależniona i nie wyobrażam sobie o godzinie dwudziestej pięćdziesiąt pięć nie zasiąść przed telewizorem. Naprawdę uwielbiam. E, lubiłam go też, jak e, leciał te paręnaście lat temu e, i tak samo po prostu bardzo cieszę się, że wrócił, bo ja Huberta w roli prowadzącego uwielbiam i naprawdę, no nie wiem, po prostu na maksa czuję ten teleturniej, wiele się z niego dowiaduję, taka prawda, takich, takich, wiecie, małych niuansików i po prostu jestem o krok od zgłoszenia się, ale w ogóle czasem sobie tak myślę, kurde, ej, dobrze by mi poszło.
Hmm.
Ja bym znała odpowiedź na to pytanie, dlaczego ty nie wiesz, ale myślę, że to tak łatwo oceniać jest z perspektywy właśnie widza, a jak faktycznie tam się siedzi i przechodzi stres, publiczność i w ogóle, no wszystko, no to właśnie bałabym się, żebym się ośmieszyła. Ale no naprawdę, fajny zabijacz czasu i, i myślę, że to jest jeden w ogóle z lepszych y, teleturniejów ever. Naprawdę bardzo go lubię i tak, że ja przepraszam za moje włosy, ale ja nie jestem w stanie ogarnąć baby hair, a myślę, że gdybym miała je rozpuszczone, to ogólnie nie byłoby mnie widać przez ten wiatr, więc...
No bo się też uczysz, nie? Czegoś. No ja też, zobacz, na twarzy cały czas mam. Mój kolejny ulubieniec, również jeszcze z kategorii co można zobaczyć, ale mój już bardziej w kinie, czyli film, na którym faktycznie byłam w kinie i są to Strażnicy Galaktyki dwa. Jestem fanką Strażników Galaktyki pierwszej części, drugiej też, to jest totalnie moje poczucie humoru, bardzo ironiczne, e, sarkastyczne. Totalnie po prostu chwycił mnie za, chwycił mnie za serce. Ogólnie cała historia drugiej części również do, jest dobra i to się moim zdaniem rzadko zdarza, żeby druga część czy trzecia część tej pierwszej części była tak samo dobra albo lepsza, a tutaj mam wrażenie, że jest faktycznie równie dobra. Świetnie się bawiłam. Naprawdę jakby też mam wrażenie, że muzyka, przez to, że ona jest z lat siedemdziesiątych, sześćdziesiątych wpleciona w cały film, tak po prostu kupiła mnie od razu, bo to są klimaty, które dość mocno znam z czasów dzieciństwa, kiedy mój tato puszczał mi po prostu muzykę z tych lat i nadal to robi. I dlatego ta muzyka w tym filmie tak mocno mnie przekonała do bohaterów, do całej historii, do tego klimatu, slow motion, które tam się pojawiają, te momenty walki, efekty specjalne. Widzicie, ja jestem fanką dużą takich, no, bajkowych rzeczy, które nie istnieją naprawdę. I one najbardziej poprawiają mi humor, najbardziej dają, dodają mi powera i najbardziej chyba powodują, że staję się kreatywna. Takie mam wrażenie, bo zawsze po takim filmie czy takim serialu, jak kończę go oglądać, to stwierdzam, coś trzeba zrobić, żeby też było fajnie, żeby moje filmy też były fajne. E, I polecam wam serdecznie, spróbujcie, bo spróbujcie, obejrzyjcie go po prostu, bo myślę, że będziecie się dobrze bawić.
Jeśli chodzi o muzykę, to nie powiem wam konkretnych tytułów czy artystów, powiem wam o radiu.
Mhm.
I tutaj będzie taka dłuższa historia. Ja pod koniec liceum, na początku swoich studiów, byłam ogromną fanką radia Roxy. I to było radio, Które po prostu uczyło mnie muzyki, a raczej pokazywało mi i otwierało moje ucho na nowe dźwięki. Naprawdę poznałam dzięki temu radiu wielu artystów, artystów, których słucham do dziś i za to dziękuję, bo tak naprawdę ciężko by mi było ich znaleźć w takich normalnych, typowych rozgłośniach radiowych.
Mhm.
Między innymi właśnie to była Florence, którą kocham do dziś po prostu miłością ogromną i tak dalej, i tak dalej. I Radio Roxy z czasem się psuło, coraz bardziej się psuło, potem zmieniło się chyba w rock.
Ale psuło pod względem muzyki?
Tak, pod względem muzyki bardziej zaczęło, no przestało być tak alternatywne i inne.
O, szkoda.
E, zaczynałam w ogóle, bo jeszcze to było radio, które bardzo lubiłam nie tylko za muzykę, ale za mm, audycje. To były faktycznie audycje, których ja słuchałam. To była Maria Peszek, którą e, uwielbiałam, to była Nowika. Można było po prostu włączyć radio i faktycznie zamknąć oczy i słuchać e, nie tylko muzyki, ale tego, o czym rozmawiają. To było super. I trochę tak jest teraz z Chilli Z. To nie jest to samo, to nie jest stare, dobre Radio Roxy, ale to jest to radio, dzięki któremu znowu odkrywam nowe, fajne dźwięki, więc bardzo Wam serdecznie polecam, jeśli jesteście trochę bardziej fanami tej alternatywnej muzyki, tej mniej popularnej, to zdecydowanie.
Mhm.
I tak chyba zakończę, bo to w sumie właśnie o to chodziło, że to jest kolejne radio, <laughs> które po prostu otwiera, bo miałam wrażenie, że przez długi czas w ogóle przestałam jakby słuchać muzyki, tak, tak słuchałam i po prostu, bo włączałam sobie jakieś tam pierwsze, lepsze radio w, w aucie.
Tak jałowo, nie? Było. Mhm.
W domu właściwie coś tam też na YouTubie sobie leciało, głównie raczej właśnie przestawiałam się na oglądanie i słuchanie dziewczyn, które opowiadają o kosmetykach, niżeli o muzyce. Miałam w maju teraz trochę więcej czasu na chwilę właśnie słuchania, chwilę wyciszenia się i refleksji i Chilli Z było na tą porę idealne, więc polecam.
Mhm. Czyli spoko.
Czyli spoko.
Get it? <laughs> Ja również polecę Wam coś z kategorii muzyka i u mnie to będzie bardziej składanka. No wiecie, na YouTubie możecie znaleźć często jakieś takie godzinne, dwugodzinne składanki różnych, różnych D J-ów, czy po prostu połączonych piosenek. Ja odkryłam ostatnio właśnie taką składankę. Ona się nazywa coś tam Summer Deep, bla bla bla. Na pewno Wam w opisie podam dokładnie nazwę, bo nie chcę jej skłamać, bo jest bardzo skomplikowana jak większość tego typu składanek, właśnie takie ma skomplikowane nazwy. Ale ta składanka chwyciła mnie za serce z tego względu, że każda z piosenek, która się w niej znalazła, jest coverem znanych piosenek, ale stworzonym w taki sposób, że mam wrażenie, że to jest na nowo odkryta piosenka. Ja znam większość tych piosenek, jak na przykład Adele Hello, a jakby w pewnym momencie mówię, o Jezu, jaka fajna piosenka, ja nagle, ojej, to Adele, to Hello, ale to nie ona, nie ona śpiewa. I genialna składanka, idealna do ćwiczeń, do sprzątania, nawet do po prostu chillowania na balkonie, czy podróży, jeżeli jeździcie rowerem, czy biegacie, to myślę, że ta godzinna składanka powinna Wam naprawdę mocno umilić czas. I po prostu polecam, tyle. Podlinkuję Wam konkretnie, bo dla mnie niektóre składanki mają jakieś tam defekty, że na przykład mm, niekoniecznie ta piosenka, jej przewijam. Tu nie mam ochoty ani jednej piosenki przewinąć, więc to o czymś świadczy. I tyle. Polecam.
Teraz okazało się, że obie mamy też coś z kategorii ubrania i dodatki, bo ja bardziej dodatek, ale muszę Wam powiedzieć, że tak, moim ulubieńcem miesiąca maja jest czarna torebka z second handu, za którą zapłaciłam osiemnaście złotych, coś koło tego.
Damn it.
Okazała się być skórzaną torebką i sama w sobie jest po prostu bardzo ładna. Bardzo mi się podoba, bo ma sztywny spód, co czyni ją trochę bardziej wyjątkową. Mimo że jest mniejszych rozmiarów, jest bardzo pakowna.
Mhm.
Jest prosta, ze złotymi dodatkami, więc pasuje do praktycznie wszystkiego, bo i do takiego bardziej eleganckiego stylu sukienki, czy nawet do założenia na wesele, bo naprawdę nie jest takich dużych rozmiarów, ale też właśnie na co dzień do jeansów, do swetra, super. I ona jest moim ulubieńcem właśnie dlatego, że przypomniałam sobie, jaką frajdę i jaką radość sprawia wyłowienie takiego skarba właśnie z second handu.
Musimy znowu iść.
Przypomniałam, tak, przypomniałam sobie kolejny raz, jaka to jest straszna satysfakcja, że nie idziesz po prostu do sieciówki, czy nie przeglądasz internetu i kupujesz jedną z wielu, tylko wyjątkową, jedyną w swoim rodzaju.
<laughs> Tak. No jak ta kurteczka, no.
No, jedyną w swoim rodzaju i to jest chyba właśnie bardziej ta ulubiona sprawa właśnie w tej rzeczy, że polecam, bo to jest taka satysfakcja i w ogóle, no wow.
<laughs> To prawda. Mhm.
Mieć taką rzecz i sobie myśleć, wiecie, kurde, nikt takiej nie ma i jeszcze nikt nie zapłacił za nią tak mało i nikt nie ma tak wyjątkowej i pięknej czarnej torebki.
Dobra. Mój ulubieniec ubraniowy jest z sieciówki, bo jest konkretnie z Zary, a mianowicie sweter, który, o którym musiałam troszkę powalczyć, z tego względu, że ogólnie on jest jakby basiciem tak zwanym, czyli podstawą sklepu Zara i na stronie internetowej go wyhaczyłam, ale stwierdziłam, że chcę go pójść obejrzeć, przymierzyć, czy w ogóle to jest coś dla mnie. Poszłam, okazało się, że go na stronie nie ma i pan, który tam <laughs> pracował, musiał specjalnie gdzieś daleko do magazynu po niego pójść, ale na szczęście poszedł, go uprosiłam. I okazało się, że to jest sweter mojego życia, dlatego że ja uwielbiam swetry, które są jednocześnie bardzo kobiece, a jednocześnie mają coś w sobie oversize'owego. Uważam, że bardzo ciężko jest znaleźć oversize, który jest kobiecy, bo ogólnie oversize są takie, wiecie, załamują gdzieś tam, że nie wygląda się tak dobrze w nich. Ale tym razem okazało się, że to jest sweter, który tak jak sobie go wymarzyłam, że będzie na mnie leżał, tak leży. E, granatowy sweter a la mm, taki nietoperz, ma dość szerokie rękawy, asymetrycznie ścięty dół, co też bardzo lubię, bo ja bardzo lubię nosić rzeczy trochę na ramieniu, bo tak można go nosić, go tak ściągnąć bez jednego ramienia, można go normalnie ułożyć pod szyją, tak samo dół można przedłużyć tak, że zakrywa pupę, ale też wyżej, żeby był bardziej koszulką niż taką tuniką, bluzką niż tuniką. Ma fajny taki lekki materiał, on nie jest grzejący, więc nawet teraz w maju go naprawdę bardzo często noszę, mimo że jest teoretycznie swetrem, a nie tak bardzo grzejącym, bardziej przewiewnym. Więc na takie wieczory, kiedy robi się delikatnie chłodniej, czy kiedy jest wiatr, to to jest rewelacyjna opcja.
Moim ostatnim ulubieńcem jest coś z kategorii Nie wiem jakiej kategorii. <laughs> Chyba zabijaczy czasu, tak bym to e, podpięła.
O!
Czyli sudoku. Na czym polega sudoku? Myślę, że większość z Was powinna wiedzieć, więc też mi ciężko wytłumaczyć. Ale to tak jak mówiłam, no luki, układanie tych cyferek od jeden do dziewięciu, żeby wszystkie się zgadzały. W każdym razie tak wciągające. Ja sudoku uprawiam, chciałam powiedzieć, ale taka prawda, tak można powiedzieć. E, już od no dobrych kilku lat.
Hmm?
Uwielbiam to i e, zawsze jest to moja ulubiona rozrywka, kiedy mm, gdzieś podróżuję, kiedy chcę się właśnie odciąć od komputera, internetu, telewizora i po prostu coś ze sobą zrobić, to jest to nawet lepszą rozrywką niż czytanie książki czasem dla mnie. Nawet nie czasem, tylko naprawdę to lubię. Sama ze sobą ścigam się z czasem, yy, mianowicie po prostu, wiecie, rozwiązałam coś w takim czasie i po prostu o nie, muszę jeszcze lepiej w takim razie, więc to jest też takie motywujące i mam wrażenie, że rozwijające o tu, więc polecam Wam spróbować takiej właśnie oldschoolowej rozrywki.
Wyniki jak najlepsze.
E, Ja nie ukrywam, że lubię bardzo robić to na tym oldschoolowym właśnie papierze, w tych książeczkach e, i po prostu jeden za drugim, ale
Oj, trudniej jest książeczka, tylko w telefonie ci podpowiada, nie?
troszkę tak, ale właśnie tak jak Martyna zdradziła, oczywiście możemy też ściągnąć taką aplikację Sudoku i mieć ją po prostu na telefonie zawsze, w każdej chwili. Polecam.
Mój ostatni ulubieniec z kategorii Instagram. Pierwszy raz mi się zdarza, żebym tak bardzo zakochała się w czymś profilu instagramowym. I jest to profil, e, ta Anna ma dwóch synów. E, I to jest dziewczyna, kobieta, która faktycznie ma dwóch synów. E, I jej profil nie na tyle mnie zainteresował, że o Boże, patrzę, jak ona żyje, jak się ubiera, tylko jak dekoruje swoje mieszkanie. Ma tak pięknie urządzony dom, że ja bym mogła teraz spakować walizki i się tam wprowadzić i od razu bym czuła się rewelacyjnie. I ogród, sypialnia, nawet pokój ich, jej synów, właśnie jak sam, sama nazwa Instagrama wskazuje, jest po prostu rewelacyjnie urządzony, totalnie gdzieś tam w moim klimacie. Jest bardzo jasno, ale tak nie wiem jak to nazwać, tam jest mnóstwo takich elementów, które robią robotę, detale, które robią robotę. Jest mnóstwo takich mm, gadżetów związanych trochę z drewnem, trochę z kwiatami, z czymś takim bardzo kobiecym, ale jednocześnie myślę, że każdy mężczyzna dobrze by się czuł w tym właśnie konkretnym domu. I ogólnie mam wrażenie, że ta dziewczyna, kobieta, ma niesamowity gust i takie wyczucie tego, jak łączyć różne elementy. Jeżeli na przykład teraz jesteście na etapie urządzania swojego mieszkania, albo macie ochotę coś zmienić, czy po prostu szukacie inspiracji, jak łączyć niektóre gadżety, tekstylia, kolory, to uważam, że ona jest po prostu idealną inspiracją, tak, tak prosto, bo tak, taki prosty Instagram, bardzo jasny, bardzo przejrzysty, czytelny, ale każde z tych zdjęć, które ona wrzuca na swojego Instagrama, mam wrażenie, że jest mocno przemyślane. E, mimo że mam wrażenie, że nie tak zrobione, wiecie, pyk, bo gdyby tam się nie postawiło aparatu w jej mieszkaniu, to to zdjęcie będzie rewelacyjne, bo wszystko ma swoje miejsce, ale nie czuć tam takiego chłodu, że to nie jest tak hotelowo, tylko jest ciepło. Więc ja serdecznie Wam polecam ten profil, dajcie znać, czy macie jeszcze do polecenia tego typu właśnie profile, gdzie widać, jak urządzają ludzie swoje Mieszkania. I bardziej właśnie jest o mieszkaniach i przestrzeni, w której żyją, niż o nich samych, bo ja raczej nie przepadam za Instagramami, gdzie ludzie za dużo pokazują swojego życia, a bardziej za tym, jak mieszkają, bo to faktycznie może inspirować do zmian.
Mimo tych szumów, które pojawiały się w trakcie tego filmu, bo jestem pewna, że tak było, nam bardzo fajnie się nagrywało w takim innym środowisku, w innym otoczeniu.
Mhm.
Jest to fajna odskocznia od tego, od tych czterech ścian po prostu. Więc pewnie teraz jeszcze w wakacje, jak będzie mniejszy wiatr, jeszcze to powtórzymy. A tymczasem zapraszamy Was na Instagram, na Facebook, nasz właśnie markowy. Będzie nam miło, jeśli nas tam polajkujecie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.
Pa!